Dzień dobry. Lekcja czterdziesta druga. I ta lekcja będzie w miarę krótka. Mamy tutaj tylko cztery nowe słówka, o których za chwilę. I mamy nową, nowe zagadnienie gramatyczne, a mianowicie połączenie dzierżawce, dzierżawcze. <clears throat> Kogo czego. Okay, ale po kolei. Więc tak. Słownictwo w ćwiczeniu to będzie powtórka z lekcji dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej i dwudziestej szóstej. Okay. Więc mamy y, miejsca oraz, y, oraz y, relacje, relacje rodzinne, tak? Tata, mama, brat, siostra i tak dalej. Okay. Pierwsze pytanie w ćwiczeniu: where are you? Gdzie jesteś? Tak? To się potem zmieni przez where is she, where is he, gdzie ona jest, gdzie on jest, gdzie potem where were you, gdzie ty byłeś, where will you be, gdzie ty będziesz. Okay, to będzie ćwiczenie. Pierwsze pytanie w ćwiczeniu. Odpowiedź prosta. I'm at home, I'm at work, I'm in the cinema, ja jestem tu, ona jest tam i tak dalej. To jest proste. I drugie pytanie. Who are you with? Who are you with? I to jest znaczy z kim jesteś, tak? I w lekcji trzydziestej piątej to pytanie z kim tam jest jako with, z whom, tak? I to whom jest modyfikacją od who. Who, kto, tak? Whom, with whom, z kim, tak? To jest w lekcji trzydziestej piątej. A ponieważ język się zmienia, więc ostatnie kilkanaście lat język angielski sporo się zmienia, szczególnie brytyjski, więc w mowie potocznej, jak również jak się wygoogluje, to dużo częściej jest użyta struktura who are you with, who with, nie with whom, tylko who i na końcu with. Okay? Who i na końcu with. Więc to będzie tutaj, tak? Who are you with? Z kim jesteś? Dosłownie to znaczy, kto jesteś ty z, tak? A nawet dosłownie to jest bez sensu, tak?
A who is she with? Z kim ona jest? Who are they with? Z kim oni są? Później czas przeszły. Who were you with? Z kim byłeś? E, czas przyszły. Who will you be with? Z kim będziesz? Okay? Więc who with i w środku jest odmiana czasownika e, to be, być. Ok. Następnie y, pojawi się mnóstwo imion. Imion y, męskich i żeńskich, angielskich. Okay? Więc będzie okazja je poćwiczyć. Ponieważ w odpowiedzi na to, z, z kim jesteś, na to pytanie, będzie I'm with John na przykład. I'm with John, czyli jestem z Johnem. No i pytanie oczywiście, who is John? Kim jest John? Kim jest John, tak? A who is Sophie i tak dalej. No i tutaj mamy y, zdanie, w którym pojawia się to połączenie dzierżawcze. John is my brother's friend. Tak? Czyli John jest mojego brata przyjaciel. Okay? Więc y, takich przykładów będzie w sumie osiemnaście. Okay. Pierwsze, y, pierwsze y, wcześniejsze pytania i odpowiedzi powtórzę tylko raz, bo one się w miarę powtarzają często, natomiast to będzie dwa razy, ponieważ jest ta nowa gramatyka tutaj. Więc mamy tak, John is my brother's friend. I to s na końcu w pisowni apostrof s to jest to połączenie dzierżawcze. Kogo, czego. Kolejność jest inna niż po polsku. Okay? Kolejność jest inna e, niż po polsku. Po polsku mamy e, przyjaciel mojego brata. A po angielsku mojego brata przyjaciel. Okay? My brother, mój brat. I dodamy s na końcu, my brother's friend. Tak? I to jest mojego brata wtedy. Tak? E, her, her bosses, his sisters, our fathers. Okay? Trudniej oczywiście jest w liczbie mnogiej, kiedy s jest już na końcu. Wtedy się nie podwaja tego s, s. Oprócz yy, faktycznie liczby pojedynczej, jak jest boss, no to jest bosses. Okay.
Ale jak jest na przykład in-laws, czyli yy, teściowie, no to już jest in-laws i tylko w pisowni jest na samym końcu, za tym S jest apostrof, a, mm, a yy, s, s się nie, po, nie powiela. Okay? A, więc te zależności, te relacje tutaj trzeba bardzo sobie na spokojnie to wyobrazić i polecam po ćwiczeniu wyobrażać sobie to, poukładać sobie to zgodnie z, z, ze słuchu, ze słowami, nie z wyrazami, tak? Bo y, ja wkleję to później na grupie y, na grupie na Facebooku, więc będzie to widać, jak, jak to wygląda. Natomiast y, um, natomiast polecam, żeby to rozkminić ze słuchu. Okay? Teraz tak. Tutaj oprócz imion pojawi się czyj? Moje, jej, jego, nasze, ich. Okay? Więc w tej ostatniej linijce John is my brother's friend. Więc my odnosi się do, do tego, który jest pytany. Tak? Czyli where are you? Gdzie ty jesteś? Tak? I John is my. Ja odpowiadam John is my brother's friend. Tak? Więc jeżeli później mamy pytanie where is she? Where is she? Czyli pytamy o nią. Nie wiemy, jak ona ma na imię. Okay? She's at work. Ona jest w pracy. Who is she with? Z kim ona jest? She's with Sophie. Ona jest z Sophie. Tak? Who is Sophie? Kto, kto to jest Sophie? Sophie is her boss's mother. I to her tutaj nie odnosi się do Zofii, tylko odnosi się do she, do osoby, o którą pytamy. Where is she? Gdzie ona jest? Okay? I Sophie, mówimy, kim jest Sophie w relacji do osoby, o którą pytamy. Tak? Sophie is her, czyli jej, ale nie Zofii, tylko jej, kobiety, o którą pytamy, czyli her boss's mother, tak? Czyli jej szefa matka. Okay. Potem where is he? Gdzie on jest? He's at school. On jest w szkole. Who is he with? Z kim on jest? He's with Peter. On jest z Piotrem. Who is Peter? Kim jest Piotr? Peter is his sister's schoolmate.
I znowuż, Peter is his. Piotr jest jego. His sister, his sisters, jego siostry. Ale to his tutaj nie odnosi się do Piotra, tylko o osobę, o którą było pytanie na początku. Where is he? Okay? Więc y, ćwiczenie jest niedługie, osiemnaście przykładów tego typu i myślę, że trzeba będzie je posłuchać kilka razy, żeby sobie to dobrze wyobrazić. Kto z kim i jakie są relacje. Okay? Okej, okay, więc no dobrze. Myślę, że to wystarczy z tego tłumaczenia. Okay, czyli połączenie dzierżawcze kogo, czego, S. Z tym s jest problem o tyle, że skrót S może być używany zamiast is, czyli może być zamiast who is Sophie, może być whose Sophie. Tutaj też może nastąpić pomyłka, ponieważ whose oznacza jako osobne słowo, oznacza czyje. Tak? Więc who is, w skrócie whose, i może się pomylić, zamiast kto jest, to czyje. Okay? Whose. Okay. Who are, kim są. Okay. Więc jakby ten skrót S, który jest od is, zamieszczam tylko w pierwszej odpowiedzi, tak? Więc where is he? He's at school, czyli, czyli he's, czyli he is at school. Tutaj daję skrót. He's with Peter. On jest z Piotrem, tak? Tutaj też jest skrót. Natomiast później w ostatniej odpowiedzi Peter is, to też można skrócić i może być Peter's, ale w tym miejscu to s nie jest dzierżawczym połączeniem kogo czego, bo potem nie ma kogo czego. Czyli Peter's to jest Peter is. Więc żeby tego nie mylić, ponieważ to później to połączenie dzierżawcze to jest nowe tutaj, więc dlatego tutaj nie daję tego skrótu. Nie ma. Mogłoby być Peter's, his sister's schoolmate. I mamy to dwa razy to sy na końcu, z czego jedno jest skrótem od is, jest, a drugie jest y, połączeniem dzierżawczym kogo czego. Tak? Więc y, to by mogło być zbyt skomplikowane, więc daję bez skrótu to pierwsze, czyli Peter is his sister's schoolmate, czyli kumpel ze szkoły jego siostry. Okay?
Dobrze, no to to, co skomplikowane, omówiłem. Omówienie jest długie. Teraz y, krótko te cztery słówka. One, to pierwsze jest znane. A boss. Boss, tak? Wszyscy znają, wiedzą, co to jest boss. Boss to jest szef. A boss. Szkolny kumpel, kumpela, a schoolmate. Schoolmate. A schoolmate. I ten mate, ogólnie mate, mate, pisze się mate, mate jest jako kumpel, kumpela. Tak? Może być flatmate, kumpel z mieszkania, schoolmate, kumpel ze szkoły i tak dalej. A siostrzenica i bratanica to jest a niece. Wymowa taka sama jak kolana, tylko się inaczej pisze i co innego znaczy, więc a niece. A niece. I siostrzeniec, bratanek, a nephew. A nephew. A nephew. Ok? Więc siostrzenica, bratanica to jest a niece, a niece, a siostrzeniec, bratanek a nephew. A nephew. Okay. Szef, a boss. Tak? Tutaj, żeby nie pomylić, bo szef, polski, po polsku szef, tak? To jest a boss. Ale po angielsku a chef to jest kucharz, tak? Okay, więc kumpel, kumpela ze szkoły, a schoolmate. Tak? Może być bardziej specyficznie, classmate, z klasy. Okay. I siostrzeniec, bratanica jeszcze raz. A niece. Siostrzeniec, bratanek. Tam była siostrzenica, bratanica, teraz siostrzeniec, bratanek to a nephew. Okay? I zamiast formalnego with whom, z kim, mamy nieformalne, mówione powszechnie who i na końcu with, co oznacza z kim. Połączenie dzierżawcze kogo czego przez dodanie s i Wyraz określający jest przed głównym, tak? Czyli mamy brothers friend, przyjaciel brata. Najpierw jest brata, a potem przyjaciel. W tej kolejności. Najpierw kogo? Okay. No dobrze, to jeszcze jedno nagranie. W następnym nagraniu ćwiczenie. Dziękuję.